Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj zapraszam na film z serii Przychodzi Gruszecka do lekarza. Warto porozmawiać o infekcjach. Szczególnie o infekcjach układu oddechowego, bo jest to jak najbardziej aktualny teraz temat. Fala grypy i zachorowań na infekcje górnych dróg oddechowych przychodzi coraz później w stosunku do poprzednich lat. No i teraz mniej więcej przypada na przełom stycznia i lutego, czyli na obecny czas, w którym to nagrywam. I faktem jest, że takie infekcje przychodzą wtedy, gdy robi się zimniej. Tak, to prawda, że jak jest zimniej, to jesteśmy bardziej podatni na infekcje, ale nie z tego powodu, że oddychamy zimnym powietrzem, czy że przemarzniemy na przystanku, ale chociaż może coś w tym jest, że jak przemarzniemy, to nasz układ odpornościowy jest trochę osłabiony. Ale infekcje są skutkiem tego, że jak jest zimniej, to się grzejemy. Infekcje są skutkiem tego, że jak jest zimniej, to rzadziej wychodzimy na zewnątrz i siedzimy w pomieszczeniach. Zakażenie wirusem przenoszone jest zazwyczaj drogą kropelkową i to nie jest tak, że wirus atakuje nasz nos czy gardło, dlatego że przemarzniemy, tylko wtedy, gdy w zamkniętym pomieszczeniu oddychamy powietrzem, które nie jest w odpowiedni sposób wentylowany. Ściągamy wtedy na swoje błony śluzowe wszystko to, co krąży w powietrzu. No i błony śluzowe łapią intruza i zabijają go. Działa to mniej więcej tak, że nasz organizm toczy walkę na pierwszych liniach obrony, czyli na błonach śluzowych, ażeby wirus nie przedostał się dalej w ten sposób, że nasz system odpornościowy rzuca do ataku białe krwinki, produkując tym samym więcej kataru, kaszlu i kichając. Zobaczcie, wszystkie infekcje biorą się od dzieci, które w klasach siedzą ze sobą godzinami, albo przynoszą je dzieciaki z przedszkola. A w lecie problemem są klimatyzacje w biurach i nie z tego powodu, że zawiało z klimatyzacji zimnem, tylko dokładnie z tego samego powodu, że pomieszczenia klimatyzowane nie są przewietrzone. 100% jest obieg tego samego powietrza, więc w klimatyzacjach zalegają pleśnie, grzyby, bakterie. No i potem siedzimy w pomieszczeniach, gdzie można otworzyć okna i nie ma przeciągów. Jaką radę ma dla Was doktor Gruszecka?
Miejcie radość wyjścia na świeże powietrze. Zobaczcie, że Finowie pomimo bardziej niesprzyjającej temperaturze nie mają dużej liczby przeziębień, dlatego że dzieci w przedszkolach przebywają na świeżym powietrzu i dzień spędzony w całości w czterech ścianach naprawdę należy do rzadkości. Spacery nawet w przypadku niemowląt są w Finlandii jednym ze sposobów radzenia sobie z wirusami. Warto również zadbać o komfortowe warunki snu w dobrze wywietrzonych i chłodnych, wilgotnych pomieszczeniach. Ja zakupiłam sobie ostatnio nawilżacz ultradźwiękowy. Generuje on parę, ale pluska przy tym trochę, a należę do ludzi, którzy muszą spać w kompletnej ciszy, więc trochę jest słabo. Ważne jest również wypijanie odpowiedniej ilości płynów, co pomaga w nawilżeniu śluzówki i w udrożnieniu nosa. Natomiast zamiast nawilżacza można stosować krople i aerozole zawierające sól fizjologiczną lub morską i należy je stosować wielokrotnie w ciągu dnia. No, ale przede wszystkim pamiętajcie o spacerach. Spacer w okresie przeziębienia jest wręcz wskazany i łagodzi objawy, więc nie próbujcie w żadnym wypadku okresu zimowego przeczekać w domu, bo drogi oddechowe najlepiej funkcjonują w niższej temperaturze i większej wilgotności. Także życzę Wam na koniec mniej chorób, tego Wam wszystkim życzę. Bądźcie zdrowi!